Sarah Young. Jezus mówi do ciebie. 27 czerwca. Odpocznij ze mną przez chwilę. Ostatnio wspinasz się stromą, wyboistą ścieżką. Drogę przed tobą spowija mgła niepewności. Nie patrz ani do tyłu, ani przed siebie. Skoncentruj się na mnie, swoim nieodłącznym towarzyszu. Ufaj, że zaopatrzę cię we wszystko, co będzie ci potrzebne w podróży. Stworzyłem czas, aby cię chronił. Nie zniósłbyś widoku całego swojego życia naraz. Choć czas mnie nie ogranicza, spotykam się z tobą w tej konkretnej chwili. Pokrzep się w moim towarzystwie, głęboko oddychając moją obecnością. Najwyższy poziom zaufania przejawia się w umiejętności cieszenia się mną w każdej chwili. Jestem z tobą i będę cię strzegł, gdziekolwiek się udasz. Czytał Bogdan Dmowski.